Pomocny demon domowy lubujący się w świecidełkach. To jest Project Slavic, a dziś porozmawiamy o dworowym. W naszych materiałach nie po raz pierwszy przybliżamy Wam postacie dobrych demonów domowych. Wszystkie te nadprzyrodzone stworzenia zajmowały się domem i obszarem wokół niego. Znany już praktycznie wszystkim domownik dbał, jak sama nazwa wskazuje, o dom. Gumiennik, który również pojawił się w naszej serii, opiekował się gospodarstwem. Zaś dzisiejszy bohater zajmował się podwórzem oraz wszystkim, co wokół niego się znalazło. Dworowy, jak większość opisywanych demonów, przybierał formy karłowatego dziadka. Jednakże tym, co go wyróżniało, było gęste, różnokolorowe owłosienie. Wyglądem niezbyt odbiegał od wcześniej wymienionego domownika. Niektóre wierzenia podają, że bohater dzisiejszego odcinka był jego młodszym bratem. W ten sposób widzimy hierarchię, gdzie starszy, czyli ważniejszy, opiekował się centrum przebywania człowieka, zaś ten drugi, młodszy, wszystkiego, co wokół niego się znajduje. Jak to w rodzinie demonów domowych się zdarza, odziedziczył moce polimorficzne. Dzięki temu mógł przybrać postać każdego zwierzęcia hodowlanego. Mimo że starał się utrzymać porządek na gospodarstwie, to nie było jego jedyne zadanie. Oprócz tego dbał o zwierzęta, karmiąc je bądź pozbawiając je wszelkich chorób. Jeżeli już jesteśmy przy nich, warto również wspomnieć, że pomagał w selekcji podczas kupna. Tylko on wiedział, która krowa da najwięcej mleka, czy która świnia najszybciej przytyje. Za swoją wyśmienitą pracę mógł liczyć na wynagrodzenie w postaci jedzenia, owczej wełny, a jeżeli pracował u osób majętnych, mógł spodziewać się świecidełek, które bardzo lubił. Demon oprócz wynagrodzenia w postaci materialnej cenił sobie szacunek do jego pracy. Jak większość pomocnych demonów, posiadał narcystyczne przebłyski. Jednakże to nie było dla niego najważniejsze. Głównie liczyła się harmonia, cisza i spokój. Był bardzo nietolerancyjny na chamstwo i bluzgi, dlatego też gospodarz ze swoją rodziną musieli pilnować się w swoich zachowaniach. Jednak gdy doszło do takiej sytuacji, potrafił się naprawdę wkurzyć. W ten czas wybijał zwierzęta, szczególnie te o białej sierści, gdyż je najbardziej na świecie nienawidził, a jedynym, co mogło go udobruchać, była pajda chleba z solą. Z mojej strony to na tyle. To był materiał o dworowym. Slava!